Tu kanał Portowy i tu dowiesz się, co ma wspólnego klan iberyjski z zatopionymi jachtami.
Cześć, witajcie na kanale Portowym. Dzisiaj porozmawiamy o orkach.
Takie pandy, tylko że w wodzie i mają płetwy. Kto zna ten cytat? Porozmawiamy o tym na sam koniec. E, orki znamy chociażby z filmów tak jak ten.
And the freedom you played in.
Ale prawdziwy powód naszego spotkania to nie filmy hollywoodzkie, tylko nasilające się ataki orek na jachty w Cieśninie Gibraltarskiej i u wybrzeży Hiszpanii, Portugalii i czasami wokół Francji. Od maja dwa tysiące dwudziestego roku zanotowano sześćset siedemdziesiąt trzy takie wypadki, a to są dane z kwietnia. E, także już mamy ich na pewno spokojnie powyżej siedemset, a nie wszystkie były raportowane. Część tych wypadków dotyczyło również polskich załóg, chociażby tak jak ta załoga z rejsu, który właśnie zakończył się w maju. Posłuchajmy.
Wracając w tym roku z Bahamów do Europy, jachtem katamaranem Lagoon czterysta pięćdziesiąt Fly osiemnastego maja o czwartej w nocy w okolicach portu Barbate na wodach terytorialnych Hiszpanii spotkaliśmy się ze stadem orek, które postanowiło nas zaatakować. Atak trwał mniej więcej około dziesięć do dwudziestu sekund. W trakcie tego ataku otrzymaliśmy niecałe dziesięć uderzeń w kadłub, jak również w płetwę sterową. Wrażenie nieporównywalne z niczym innym, niepodobne do uderzeń fal. Cała załoga wybudziła się natychmiast. Wrażenie, jakby samochody osobowe uderzały w boki naszego jachtu, jadąc z prędkością trzydziestu do czterdziestu kilometrów na godzinę. Po tym ataku zastosowaliśmy środki aktywnej obrony, które okazały się być skuteczne i orki nie pojawiły się więcej. Gdy dopłynęliśmy do portu La Línea de la Concepción, czyli port graniczący z Gibraltarem, spotkaliśmy na kei inne jachty, które były akurat po starciu z orkami, czekające na wyciągnięcie z wody, aby można było je naprawić. Najczęściej mowa tutaj o uszkodzonych płetwach sterowych, uszkodzonych napędach S-Drive'ach silników, jak również uszkodzenia kadłubu. Jest to, pływając po tych wodach, czyli wodach okolicy Gibraltaru, ale również już w basenie Morza Śródziemnego, w okolicach Malagi, orki są zjawiskiem często spotykanym i trzeba się liczyć z tym, że płynąc tamtędy można je spotkać i trzeba mieć plan, co robić, jak płynąć, którędy też płynąć, żeby ich nie spotkać.
Część z tych wypadków zakończyło się niestety zatonięciem jachtów. Do tej pory zatonęło pięć jachtów żaglowych i dwa, dwie jednostki rybackie. Dotknęło to również jedną polską jednostkę, jeden polski jacht. Posłuchajmy przedstawiciela polskiego oddziału firmy Pantaenius, jak ten wypadek przebiegł.
trzydziestego pierwszego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku jacht Grazie Mille opuścił port w Ceucie w Maroku, po drugiej stronie Cieśniny Gibraltarskiej.
Z zamiarem skierowania się na Wyspy Kanaryjskie. Po około dwóch godzinach rejsu na wysokości Tangeru doszło do zdarzenia. Załoga poczuła uderzenia w kadłub łódki. Szybko zorientowała się, że mają do czynienia z atakiem orek. Orki skupiły się na, głównie na ataku części rufowej. Zaatakowały ster, w wyniku czego doszło do jego poważnego uszkodzenia, a także do tego, że trzpień steru przebił pokład łódki. W wyniku dalszych konsekwencji tego zdarzenia powstał przeciek i łódka zaczęła nabierać wody. Załoga poinformowała służby w Tangerze, poprosiła, wezwała pomoc. Sytuacja była bardzo poważna, wypłynęło kilka jednostek S A R-u. Z racji ataku załoga nie mogła trzymać steru, ponieważ groziłoby to uszkodzeniem osobowym. I cała i S A R z Tangeru próbował uratować łódkę. Tak jak powiedziałem, kilka jednostek było zaangażowanych w tą operację. Niestety przeciek okazał się na tyle poważny, że nie dało rady jednostki uratować i została podjęta decyzja o tym, że trzeba ewakuować załogę, a w pewnym momencie także tym, że trzeba zostawić jednostkę i niestety ona zatonęła. Niemniej cała operacja po kilku godzinach tak zakończyła się, a załoga została bezpiecznie transportowana na ląd.
Wydaje się, że ten problem się nasila. Jak popatrzymy w statystyki, tych wypadków było mniej w dwudziestym roku, a teraz nie ma tygodnia, żeby nie było raportowane jakiś atak na głównie jachty żaglowe do dwunastu metrów. Zdarzają się mniejsze motorówki czy łodzie wędkarskie, czy rybackie, ale jednak w głównej mierze dotyczy to jachtów żaglowych, a tak naprawdę ich sterów. Orki to bardzo inteligentne zwierzęta. Tworzą rodziny, klany, którymi przewodzą samice. Porozumiewają się w różnych językach, mają swoje dialekty, każdy z tych klanów. Um, są drapieżnikami, odżywiają się przeróżnymi gatunkami. Mogą być to tuńczyki, pingwiny, foki e, czy kałamarnice i z tych gatunków sto czterdzieści. E, mogą prowadzić osiadły tryb życia albo wędrowny. Ale jak na to popatrzymy, są w jakimś sensie podobne do nas. E, też jesteśmy de facto drapieżnikami, też mieszkamy de facto na całych, na wszystkich zakątkach Ziemi, bo orki zamieszkują i zimne e, oceany, i też spotkamy je na równiku. Są praktycznie we wszystkich morzach. No, może poza, poza Morzem Bałtyckim. E, ale jak dowodzi tego przykład z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku, mają też swoje mody. Wyobraźcie sobie, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku naukowcy zaobserwowali, że jedna samica zaczęła nosić martwego łososia na głowie. I potem inne orki, co zrobiły? Zgapiły to od niej. Podążały tą modą. Ta moda trwała tylko przez jeden rok. Ale, uwaga, wróciła w dwa tysiące ósmym roku. I też zanikła potem.
A także szalenie ciekawe zwierzęta. Orki de facto nie są groźne dla ludzi. Jest bardzo niewiele przykładów ataków na ludzi. Raczej są to przypadki albo próby zabawy, ocierania się. I co ciekawe, więcej tych wypadków z ludźmi było z orkami, które były trzymane w akwariach. Tam orki z jakiegoś powodu stawają się bardziej agresywne albo takie trochę zdradliwe, bo często atakowały też swoich treserów. Wypadki, o których dzisiaj mówimy, te, które wydarzają się w okolicach Gibraltaru, są powodowane przez subpopulację iberyjską, która zawiera tylko trzydzieści siedem sztuk osobników i jest ona wymieniona na liście zagrożonej populacji E U C N, czyli International Union of for Conversation, Conver-, Conservation of Nature. Te stado przebywa najczęściej na głębokościach od trzydziestu do dwustu metrów. To będzie bardzo ważne za chwilę. Żywią się niemal wyłącznie tuńczykami błękitnopłetwowymi, których dostępność zaczęła spadać w dwa tysiące piątym roku, ale w ostatnich latach rośnie. Wypadki te zaczęły się albo pierwsze zarejestrowane i potem, jeśli y, udało się to właśnie naukowcom zaobserwować, kto powoduje te wypadki, zaczęły się od samicy, która została nazwana Biała Gladys, a potem ona nauczyła swoje córki. I jak to wiemy, orki lubią się naśladować, zaczęły też inne orki naśladować te zachowania. Czemu właściwie orki to robią? Prześledźmy najciekawsze teorie. Jest ich cztery. Teoria pierwsza. Gladys Biała, matka, przeżyła krytyczny wypadek, prawie umarła i potem zaczęła się mścić. Nauczyła swoje córki, jak to robić, zaczęła atakować właśnie płetwy sterowe jachtów. Też widzieliśmy obrazki jachtów motorowych, jeśli mają takie tradycyjne płetwy, tak jak na jachtach żaglowych. I potem inne stada zaczęły uczyć się od nich. Teoria druga. Orki są ekologami. Orki żywią się tuńczykami, te stado orek żywi się tuńczykami błękitnopłetwymi. My zagarniamy ich terytorium, przeganiamy tuńczyki, to się orkom nie podoba, mszczą się na nas za to, że zabieramy im przestrzeń życiową. Teoria trzecia. Pierwsze te zachowania zostały zanotowane po pierwszym lockdownie, czyli przez parę miesięcy orki przyzwyczaiły się do większego spokoju na swoim akwenie, cieszyły się z tego. Teraz jest więcej ruchu, więcej y, ludzi się tam przemieszcza, y, różne dźwięki są wydawane przez różne jednostki, sonary, echosondy i tak dalej. Orki są na to wrażliwe, nie podoba im się to, mszczą się na nas. I teoria czwarta, są młodymi chuliganami.
Jak powiedziałem wcześniej, populacja tuńczyków wzrosła. Tuń- orki nie muszą już tak bardzo się starać, żeby się najeść po prostu. Mają więcej czasu, więc co robią? Nudzą się i się bawią. Większość wypadków, które została zaobserwowana, dotyczy młodych osobników i właśnie one się bawią z tymi płetwami sterowymi, odgryzają i a, niszczą te płetwy. No dobrze, teraz się zastanowicie, okej, chcę popłynąć na Morze Śródziemne. Mam łódkę po drugiej stronie, gdzieś na Bałtyku chociażby i chcę przepłynąć na Morze Śródziemne. Muszę przepłynąć przez Cieśninę Gibraltarską. Czemu orki atakują jachty? Naukowcy są zgodni. Nie wiadomo. Natomiast wiadomo, co zrobić, żeby zminimalizować ryzyko ataku. Statystyki pokazują, że ataki zdarzają się na głębszych wodach, i więc jeśli chcemy płynąć w okolicy Kadyksu do Gibraltaru albo na odwrót, raczej starajmy się płynąć po płytszych wodach, poniżej dwudziestu metrów albo w okolicach przynajmniej tych dwudziestu metrów głębokości. Jak widzicie na mapie, tutaj te wypadki praktycznie się nie zdarzają, chociaż oczywiście jest to dłuższa droga. Co zrobić, jeśli jest, zostaniemy już zaatakowani? Do tej pory przeważał konsensus, że należy udawać martwą rybę. To znaczy zatrzymać się, zrzucić żagle, wyłączyć elektronikę i udawać po prostu nieruchomą zdobycz, aż te orki się znudzą. W tej chwili hiszpańskie władze wydały zalecenie, aby jednak mimo wszystko przyspieszyć i skierować się w kierunku jak najpłytszej wody. To może nam pomóc ochronić łódkę albo zminimalizować uszkodzenia. Oczywiście warto się też skontaktować ze służbami ratowniczymi, tak jak to odbyło się tutaj na tym filmie.
Tarifa, do you have any problem on board?
This is Valenco Valenco. Yes, we are under an orca attack. They are uh, attacking the ship right now.
Well, copy, and do you have any problem?
Yes, the orcas are attacking the Safran, are attacking the ship, and we don't know what to do. Over. Right now we are uh, we stopped the ship. We don't have the engine and we don't have the sails. Should we put the engine on and leave or stay where we are? Over.
Well, copy, we are going to send you our rescue boat to your position, okay? Please stand by on this channel.
Jak widzicie, nie jest to przyjemne doświadczenie, nie życzymy nikomu, żeby musiał to przeżyć. A wy jak myślicie, czemu orki atakują jachty i inne jednostki? Czekamy na wasze komentarze w sekcji komentarzy. Źródła podajemy też w opisie. Specjalne podziękowanie dla Marty Chmielarz i Mateusza Mazura za pomoc w przygotowaniu tego odcinka.
I co? I mamy nadzieję, że moda na atakowanie jachtów przeminie tak jak moda na noszenie łososi na głowie i orki zajmą się czymś innym. A teraz to.
Orki, orki z Majorki, orki z Poznania i ze Stalowej Woli. Pan Bóg stworzył walenie i bawi się z nimi, kiedy się goli.
Orki to takie pandy, tylko że w wodzie i mają płetwy.